Znowu tłusty czwartek, tak. W zeszłym roku też był.
Był. Musimy nagrać odcinek. Mam taki pomysł, żebyśmy jedli pączki.
Jedli pączki, tak oryginalnie.
No to czemu nie?
No nie wiem, tłusty czwartek, pączki. Pączki, genialny pomysł. Tego jeszcze nie było.
No genialny. Wiesz, ile jest rodzajów pączków? Stary. Muszę ci wymieniać? Pączek z lukrem. A tu na przykład takiego donata ci dam.
To jest co?
Donat z czekoladą, tu ma dziurkę.
I z tego się robi te malutkie.
Nie. Tylko fajnie wygląda.
Jak płyta CD. No, z posypką. To jest z pudrem, tak.
Z pudrem. Pączek z pudrem, okej.
Rzeczywiście, nowość.
Dobra japa. Pączek z klasycznym lukrem. Zobacz, ten jest taki bardziej tłusty.
Po polsku.
Taki, no, ten widać, że był taki...
No.
A ten to jest taki...
No, rozumiem.
A tu jeszcze cię zaskoczę. Proszę.
Jeszcze z lukrem?
Ale zobacz, jakim teraz.
Powiem ci, że ten lukier wygląda zachęcająco.
Lukier. Polski lukier.
Polski. Pojmij to, że pączek to pączek.
Nieprawda, są różne pączki, nie widzisz tego? Jaka jest różnorodność? To tak jakbyś poszedł do lasu i powiedział, drzewo to drzewo.
No ale w zasadzie to wszystkie drzewa to drzewa, tak? Wsadzasz do pieca i tyle samo w Minecrafcie ci trzyma.
Stuku puku, stuku puku.
Jeszcze więcej pudru.
Jeszcze jeden z pudrem, to jest ten wielowocowy, o którym ci mówiłem. A, tak. O.
Mhm.
Pięknie.
Tak, rzeczywiście, fascynujące.
Myślisz, że to nie będzie dobry pomysł na odcinek?
Myślę, Filip, że powinieneś znaleźć pasję. Najlepiej, jeśli będzie to bieganie.
Puk, puk, puk.
Wiesz.
No i co jeszcze jest ważne?
W pączkach?
Mały pączuś.
Mały pączuś. Pączuś turecki.
Kasztanek.
Dla normalnego człowieka to jest pączek, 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 pączek i pączek z dziurką.
One są wszystkie fajne, one są wszystkie inne, każdy z nich ma swoją taką duszę wewnętrzną, rozumiesz to? Jak jesz z różanym, to inne masz odczucia niż jak jesz, kurczę, z karmelem w środku. Różany taki, zwykła marmolada, dżem, adwokat, kajman, takie rzeczy.
Ale zobacz. Stary.
No, widzę nadzienie.
To jest klasyk.
No.
Rozumiesz to?
Najzwyczajniejszy pączuś.
Ale on ma duszę. On jest zupełnie inny od tamtego. Daj mu szansę.
Dałem mu szansę. Siedzimy tu i 10 minut słucham twoich głupot. Odcinek jeszcze mógłby być ciekawy, ale wątpię, żeby ktoś chciał oglądać, jak wpierniczasz pączki.
Stary, to jest przygoda. To jest fascynująca podróż w głąb tego pączka.
Fascynującą podróż ty będziesz miał, jak będziesz musiał szersze spodnie kupić w second handzie.
No, od razu mnie tak indoktrynujesz, no. Stary. Am. No i masz tutaj, ten masz z tym tofi chyba. Tutaj masz z tym kajmanem. Tu masz jeszcze jeden. Także... O. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pączków, które musisz zjeść. Ja ci daję na to minutę.
Skończ z tymi pączkami!
Przez ciebie ja je będę musiał zjeść teraz.
A co na to twój dietetyk?
W końcu. Cały misterny plan spadł na panewce, ja już mam dość tego wszystkiego. Ciągle coś wymyślam, ciągle coś robię, a ty mi wszystko na górę. I widzisz, miał być odcinek, a teraz przez ciebie nic nie wyjdzie. Wszystko zepsułeś, rozumiesz to?
Z tego i tak by nie było odcinka.